Dzień dobry.
Dzień dobry.
Brzmi.
O, i to jak?
dwa osiem, a brzmi. Kilka faktów w aucie. Pamiętam, trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące przebiegu.
Tak jest, zgadza się.
Rocznik.
dziewięćdziesiąty szósty.
Dobra.
Auto, jak pan widzi, stan idealny.
Najbardziej interesuje mnie, skąd wziął cenę, bo rzeczywiście jest najwyższa, jaka jest teraz na internetach. I chcę się dowiedzieć, czemu, skąd jakby ta cena, tak?
Wie pan, po pierwsze, stan jest bardzo dobry i myślę, że samochody, które pan może znaleźć w internecie, w takim stanie nie są. A tutaj calutkie zawieszenie robiłem ostatnio. Amortyzatory, klocki, tarcze, wszystko jest zrobione.
Mhm. Mhm.
Poza tym yy, wizualnie też yy, te samochody z internetu no nie wyglądają tak. Tutaj nie ma nawet centymetra rdzy.
Jeżeli jest mechanicznie tak doskonale zrobione, jak pan powiedział, i tyle doinwestowany, to zaczynam powoli rozumieć tę cenę.
Tutaj nie ma nic do zrobienia.
Mhm. To chce mi pan powiedzieć, że to jest takie, nazwijmy to, bezinwestycyjne auto?
To, co mechanik mi powiedział ostatnio, to że do tam przejrzenia jest odma. Poza tym stan jest...
W dwa osiem wymiana odmy, to jest, wie pan, roz, rozmontowanie całej góry samochodu, silnika.
Tak.
Wszystko tam trzeba rozebrać. To jest naprawdę spora robota, ale okej. Mógłbym prosić o otwarcie maski w takim razie, ja bym sobie zobaczył, co tam on mógł wypatrzeć i co w ogóle w trawie piszczy. Opa! To tu jeszcze jest chyba jakiś wyciek z płynu wspomagania, bo jest dosyć mokry zbiorniczek cały tu, jak pan widzi, zalany jest.
A tego nie zauważyłem.
No dobra. Ale jest. Pokażę, że tutaj wyciek jest, bo muszę z czegoś urywać cenę. Zamykamy, wszystko widzimy. Nie, no fajne. Wie pan co, to zróbmy może tak. Byłaby szansa, żebyśmy się nim przejechali, bo generalnie samochód rzeczywiście ładnie wygląda, ale chciałbym wiedzieć, jak jeździ.
Jak najbardziej. Życzy pan sobie poprowadzić?
Nie, o nie, nie, nie prowadzę, jak nie kupię.
Myślę, że na jeździe próbnej y, pan kupujący sam się przekona, że samochód jest w idealnym stanie.
Ja sobie pozwolę tutaj tak to włączyć, tamto włączyć, dobrze?
Tak, tak. Mhm.
Radio gra bardzo ładnie. Uchwyta napoje, to jest śmieszne, że na te monety, tak.
Tak, na monety. Tak, tak, tak.
Sprawdzę sobie, czy szyby działają.
Wszystko działa.
Pańskie też można zobaczyć od razu?
Proszę bardzo.
Powłączałem, co się dało. Czego się nie dało, to nie włączałem. Sterowanie w kierownicy wszystkiego, wszystkie gadżety, no, niuansiki.
Wszystko jest, dokładnie.
Bardzo ładne auto, rzeczywiście muszę powiedzieć, stan zaskakująco fajny i powiem szczerze, nawet mi się bardzo podoba. Nawet klima idealnie chłodzi, no to jest jednak ten komfort, dwustrefowa klimatyzacja, przyjemność wielka. Jak dla mnie to może być fajrat na jazdę próbną. Teraz najważniejsze jest to wymyślić, na czym zbijać cenę. Możemy już spokojnie wracać. Co chciałem zobaczyć, zobaczyłem.
Tak?
Dobrze?
Wracamy? Dobrze, dobrze, to wracamy.
Jedna rzecz, o której zapomniałem. Muszę dokładnie sprawdzić, czy schowek z narzędziami jest kompletny. Nie mekka może, ale taki fetysz B M K to jest kompletny zestaw. A jednak widzę, że coś tu brakuje troszkę rzeczy.
Coś tutaj widzę.
Trochę brakuje. Ho, ho, kilku rzeczy nie ma. Tysiak do urwania. Oczywiście trochę prowokacyjnie. Dobrze, to za ile jest wystawione auto?
Za dwadzieścia osiem.
No właśnie, za samą brak kompletności to przynajmniej z trzy tysiące w dół.
Nie no, trzy tysiące to dużo tutaj. trzy tysiące to za dużo, nie chciałbym tyle opuszczać. dwadzieścia pięć to mało, dwadzieścia, powiedzmy sześć i pół.
dwadzieścia sześć tysięcy. Jak za tyle go kupię, to nie będę szczęśliwy, ale przynajmniej zadowolony. dwadzieścia sześć tysięcy i autentycznie, jak za dwadzieścia sześć tysięcy kupię go tak, jak stoi.
Nie jestem przesądny, ale jeśli odrzucę dwadzieścia sześć, to obawiam się, że mogę zostać z tym samochodem na jeszcze długie tygodnie. Także sprzedaję, niech będzie.
To co, podjedziemy gdzieś rozliczyć w ogóle zakup?
Podjedziemy.
No to dobra.